Witajcie kochani w kolejnym wprowadzeniu do naszej modlitwy, w kolejnym spotkaniu ze Słowem dedykowanym szczególnie dla osób konsekrowanych. Dzisiaj pochylimy się nad Ewangelią z dnia. Jest to Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziesiąty, wersety od jedenastego do osiemnastego. Ewangelia o Jezusie, który jest dobrym pasterzem. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody. I te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Kochani, dzisiaj towarzyszy nam piękne słowo, piękna Ewangelia, nad którą to jest wspaniałe, że mamy możliwość się pochylić. I zachęcam do tego, kiedy przygotowujemy się do medytacji, żeby znaleźć dobre miejsce, żeby umówić się z samym sobą i z Panem Bogiem na to, jaki czas teraz możemy ofiarować na modlitwę. Zachęcam do tego, żeby tego czasu się trzymać, żeby znaleźć taką przestrzeń rzeczywiście w moim życiu, gdzie ja mogę chociaż pół godziny poświęcić na to spotkanie z Panem, ze swoim sercem też, powierzyć Mu też swoje serce. I kiedy już znajdziemy takie miejsce, ten czas, zachęcam, żeby przyjrzeć się takim trzem aspektom tej Ewangelii. Kiedy będziemy prosić o owoc, możemy prosić właśnie o to, żebym miał, miała takie poczucie, że jestem z Bożej owczarni, żebym miała pragnienie bycia w tej owczarni, żeby jeśli czasem odchodzę albo się gubię, żeby pojawiała się we, za mną, we mnie tęsknota za tym miejscem, za tym poczuciem należenia do owczarni Bożej. Może też jest tak, że tej tęsknoty już doświadczasz z jakiegoś powodu, to też możesz prosić o to przy tej prośbie o owoc medytacji, żeby Bóg pracował w tej tęsknocie w tobie, żeby ona cię prowadziła do dobra, do nawrócenia.
I w obrazie do tej medytacji możemy spróbować właśnie wyobrazić sobie taką owieczkę. I ja nie chcę sugerować, jak ona miałaby wyglądać, bo po prostu zobacz, gdzie cię dzisiaj prowadzi twoje serce. Kiedy myślisz, że masz sobie wyobrazić owieczkę, to spróbuj zobaczyć, kogo widzisz, co widzisz, co jest dla ciebie najbardziej naturalnym obrazem. Czy to jest właśnie jakieś miłe otoczenie, jakaś polana, czy ta owca jest mała, duża, gruba, chuda, w jakiej jest kondycji, czy wygląda na szczęśliwą, rozleniwioną, czy też może właśnie jest poremiona, zagubiona, czy jest w stadzie, czy poza stadem. Spróbuj zobaczyć po prostu to, do czego ci jest dzisiaj najbliżej. Też nie nawet to może, co chcesz zobaczyć, ale co czujesz, że jest jakoś twoją pierwszą myślą, pierwszą intuicją, kiedy masz sobie za zadanie postawić przed oczyma obraz owcy. Taka intuicja, taki obraz to jest zawsze jakiś wycinek mojego serca. On coś mówi o mnie, o tym, gdzie jestem w tym momencie, więc warto za tym podążyć w takiej szczerości. I w punkcie pierwszym przyjrzymy się dobremu pasterzowi. Spróbuj zobaczyć właśnie postać pasterza. Spróbuj zobaczyć jego czułość, z którą podchodzi do owiec, to jak je dotyka, że jest zdecydowany, że wie, co ma robić, że jego gesty nie są pełne niepewności, tylko że się zna na swojej pracy, że wie, kiedy trzeba owcę ostrzyc, kiedy ją trzeba wydoić, kiedy trzeba nakarmić. Wie też, kiedy trzeba zmienić jej pastwisko, bo chociaż może ta jedna czuje się jeszcze dobrze w tym miejscu, w którym jest, to pasterz już wie, że w tym obszarze trawa jest już wyjedzona i nie starczy jej dla całego stada, albo starczy jeszcze tylko na chwilę, a teraz jest ten moment, gdzie trzeba wstać i iść, zmienić miejsce. Może to jest taki moment w twoim życiu, że masz poczucie, że cię Bóg jakoś przemienia, przesuwa z jakiegoś miejsca, w którym nawet jest ci dobrze, w które jest ci bliskie i w którym widzisz błogosławieństwo, natomiast widzisz też, że Bóg cię zachęca do czegoś innego. Może to jest właśnie taka zmiana pastwiska, bo Bóg, który zna i przyszłość, i teraźniejszość, i przeszłość, wie, jaki będzie ten następny krok, wie, co ci będzie potrzebne za chwilę. Zobacz też, że Bóg jest bardzo czuły wobec tych owiec, które mają jakąś trudność. Zobacz, że bierze na ramiona te, które tego potrzebują, albo jeśli jest jakaś mała owca, która nie nadąża za stadem, albo słaba. Zobacz, że Bóg jest w stanie ogarnąć całe stado, że ten pasterz widzi potrzeby wielu i potrafi na nie odpowiedzieć. Chociaż to znaczy, że nie zawsze będzie odpowiadał na potrzeby każdej konkretnej jednostki w tym momencie, kiedy ta jednostka akurat by tego chciała. Czasem jakaś owca, zobacz, musi poczekać na interakcję pasterza. Spróbuj się temu przyjrzeć. Spróbuj zobaczyć, co to znaczy dla ciebie. Możesz sobie zadać też pytanie, dlaczego ja to widzę właśnie tak?
Co to znaczy w moim życiu konkretnie? Ale przede wszystkim skup się na postaci właśnie pasterza. Pasterza, nie musisz go od początku definiować jako Jezusa, ale spróbuj dojść do takiej konkluzji, że to jest właśnie Bóg, który zna się na swojej pracy, który ma do tej pracy serce i który wykonuje ją chętnie. Punkt drugi. Wilk. W tym słowie występuje też, jest wspomniana postać wilka, który porywa i rozprasza owce. I możesz sobie spróbować wyobrazić, jeśli jest ci bliżej do obrazu niż do rozważań, właśnie, że w to stado, w tym stadzie pojawia się wilk. Spróbuj wczuć się w tą atmosferę zamieszania, niepokoju, chaosu, owiec, które uciekają na wszystkie strony. Możesz też spróbować zobaczyć, jak reaguje pasterz i wyciągnij z tego jakiś pożytek dla siebie. Natomiast jeśli jest ci bliżej raczej do rozważań, to spróbuj zastanowić się, co jest takim wilkiem w twoim życiu, co cię porywa i rozprasza. To może być rozpacz, to może być zazdrość, to może być jakiś grzech, jakieś przywiązanie nieuporządkowane do wydarzeń, do miejsc, do osób, do jakiegoś myślenia o sobie również. To może być też niskie poczucie własnej wartości, to może być depresja, to może być jakaś trudność w rodzinie albo problem ze zdrowiem. Coś takiego, co cię porywa od Jezusa, co cię możesz czasem mieć poczucie rozdziera na strzępy. Zobacz, spróbuj sobie to nazwać. Spróbuj nazwać sobie też to, co ta sprawa, to uczucie, ten stan robi w tobie, jak się wtedy czujesz. I patrząc na to też spróbuj zobaczyć bardzo wyraźnie, że to nie jest Boże, że to nie jest coś, czego Bóg chce dla ciebie, że to jest coś w walce, walce z czym albo w radzeniu sobie, w zmaganiu sobie, że On jest po twojej stronie w tym, że On jest tym pasterzem właśnie, który chce cię chronić przed tym, że wilk cię porywa, a nawet jeśli tak się zdarzy, że te uczucia, te sytuacje, te stany cię porwą, to Bóg jest pierwszym, który śpieszy ci na ratunek, żeby znaleźć ciebie, żeby przywrócić ci zdrowie, żeby opatrzyć twoje rany, że On ci też nie, wy- nie wyrzuca, że upadasz. Spróbuj zobaczyć właśnie wilk, który porywa, któremu nie zależy na twoim dobru i Jezus, który cię cały czas na nowo odnajduje, który cię broni. Natomiast nawet jeśli przydarzy ci się to, że znowu zostaniesz porwany, poraniony, rozdarty, to że Bóg jest tym, który właśnie chce ci przywracać zdrowie, życie, chce cię przywracać na nowo do stada.
Punkt trzeci. Mam jeszcze inne owce, które nie są z tej zagrody. Spróbuj w tym punkcie też zobaczyć, że mm, tak samo jak Bogu zależy na tobie, tak samo zależy Mu na wszystkich innych ważnych dla ciebie też osobach. Jeśli jest dla ciebie ktoś bliski, to pomyśl o tym, że Bogu zależy na tej osobie jeszcze bardziej niż tobie, na jej dobru, na jej zdrowiu. Może też być tak, że możesz spróbować popatrzeć na osoby z twojej wspólnoty, z twojej parafii, z twojej rodziny, że to są też ci ludzie, o których Bóg mówi, mam jeszcze inne owce, które nie są z tej zagrody. To często mogą być ludzie zupełnie z innego kręgu, zupełnie nawet niekoniecznie związani z Kościołem, albo związani z Kościołem, ale rozumiejący Kościół w inny sposób niż ty go rozumiesz. Mogą być z innego wyznania, albo z tego samego wyznania, ale z innej duchowości. Zobacz, że Jezus o nich wszystkich mówi, mam jeszcze inne owce i chcę, żeby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Możesz spróbować zobaczyć, co się w tobie rodzi, kiedy widzisz Jezusa właśnie zagarniającego takie owce. Owce, które może też są poranione, które, które może w twoich oczach nie zasługują, bo nabroiły. Spróbuj zobaczyć, że tak samo jak Bóg przywraca do życia i do stada ciebie, tak samo przywraca również te osoby. Jeśli czujesz się poruszony, poruszona do tego, możesz też spróbować poszukać w sobie takiego mm, pytania, takiej odpowiedzi na pytanie, czy mnie Bóg zaprasza do budowania jedności w Kościele. A jeśli tak, w Kościele w takim rozumieniu najszerszym, czyli pośród ludzi, tak żebyśmy właśnie mogli mieć jednego pasterza, ale też wewnątrz właśnie wspólnoty, w, w miejscu pracy. Czy mam takie wezwanie od Boga do budowania jedności? Jeśli mam, to czy na nie odpowiadam? Czy się właśnie daję porywać temu, co tę jedność burzy? Czy bardziej wchodzę w narzekanie, w oskarżenie, w szukanie winnych? Być może to jest moje zadanie też, które, do którego Pan mnie wzywa, bo też są takie osoby do tego zaproszone. Natomiast pytanie jest właśnie, czy ja odpowiadam na to wezwanie Pana, który wyraźnie też mówi o swoim pragnieniu, żeby była jedna owczarnia, jedna owczarnia, jeden pasterz. Mogę się uczciwie siebie spróbować spytać, co, czy ja robię coś dla jedności? Czy to jest, czy chcę, żeby to było też moje powołanie? I jeśli to pragnienie Jezusa jakoś cię porusza, możesz też poprosić Go o to, żeby uczynił cię takim narzędziem jedności, żeby pomógł ci budować mosty w Kościele, we wspólnocie, w twojej rodzinie. Musisz też mocno patrzeć na to, jak On to robi, ponieważ to jest bardzo trudne zadanie i Jezus o tym wie, ale też można się uczyć od Niego realizacji tego zadania, bo On jako jedyny potrafi je wykonać.
Spróbuj przyjrzeć się temu, zebrać też to wszystko, co było dla Ciebie najważniejsze podczas tej modlitwy i w rozmowie końcowej szczerze porozmawiać z Jezusem o tym, jak się czujesz, gdzie jesteś dzisiaj, jak widzisz Jego rolę wobec Ciebie i czy właśnie są w Twoim sercu jakieś pragnienia. Też czy możesz spytać, posłuchać, spróbować zobaczyć, czy w sercu Boga są jakieś pragnienia wobec Ciebie. I zakończ Twoją modlitwę taką modlitwą, którą lubisz najbardziej, która najbardziej jakoś będzie oddawać Twój stan, Twoje serce w tym momencie. Kochani, życzę Wam bardzo dobrej modlitwy, powodzenia i pięknych spotkań z Panem Bogiem.